Hej! Przez to, że z drugiej części trzeciego sezonu wyciekło tylko osiem odcinków, pozostawił on nas w dużej niepewności. Nie wiem, jak to się wszystko zakończy. Jest po prostu spore pole do teoretyzowania. I dlatego dzisiaj sobie powiemy, jak może wyglądać finał trzeciego sezonu Dragons Rising. Ale zanim przejdę do filmu, musisz wbić w link w opisie, który zaprowadzi cię na serwer Discord Klockowe Wzgórza. Jest to według mnie najlepszy serwer Discord o tematyce LEGO, a w dodatku udostępnili tam oni wszystkie wyciekłe odcinki drugiej części trzeciego sezonu. Także jak jeszcze nie oglądałeś, to wiesz, co robić. Jejku, robienie tej wstawki w każdym filmie zaczyna się robić nudne. Dobra, odcinek siedemnasty i osiemnasty mocno nas nakierowały, jakie będzie zakończenie tego sezonu. Kiełogrzmot po raz drugi przegra z arcysmokiem skupienia, którego ninja chcą wezwać do świata śmiertelników z pomocą dwóch dzwonów. Problem jest taki, że blect mówi, że wezwanie tego smoka to jest taki niekoniecznie dobry czyn i że łamie on jakieś tam starożytne zasady smoków źródła. Także jeśli to zrobią, a najprawdopodobniej zrobią, mogą raz na zawsze pożegnać się z przychylnością ze strony smoków źródła. Potwierdzeniem na to może być fakt, iż opis odcinka dwudziestego sezonu trzeciego mówi: Kiełogrzmot gromadzi resztki swojej mocy w spektralnych krainach. Ninja mogą go pokonać, ale jakim kosztem? I o ile na początku myślałem, że tutaj chodzi o śmierć jakiejś postaci, to teraz to nabrało nowego znaczenia i najprawdopodobniej chodzi o to, że wygrają właśnie kosztem stosunków ze smokami źródła. I możliwe, że smoki wkurzą się na nich do tego stopnia, że kiedy Lloyd użyje swojej ikony, to wezwana smoczyca odmówi pomocy. Chyba że ikona działa tak, że kontrolujesz tego smoka, bo cały czas jest to niewyjaśnione, jak dokładnie te ikony działają. Też jest właśnie opcja, jak już powiedziałem o ikonie Lloyda, że on może stwierdzić, że wzywanie arcysmoka jest trochę słabe i lepiej wykorzystać swoją ikonę, bo wydaje mi się, że po prostu przeciąganie tego dalej nie miałoby sensu, bo niedługo wszyscy o tej ikonie Lloyda zapomną, a przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie, bo w sezonie trzecim nawet o niej nie wspomnieli. Jedyna kwestia jest taka, że możliwe, że po prostu smoczyca nie będzie w stanie pokonać tego kiełogrzmota. A to dlatego, że w tej retrospekcji w pierwszym odcinku sezonu trzeciego było mówione, że arcysmok pokonał kiełogrzmota, bo skupienie jest naturalnym wrogiem chaosu. I co jeśli tylko smok skupienia jest w stanie pokonać smoka chaosu? Myślę też, że jest opcja, że ninja odkryją jakiś sposób na pokonanie kiełogrzmota bez wzywania smoka skupienia. Ale z tego byłbym najmniej zadowolony, bo po prostu uważam, że wszystko musi mieć swoją cenę. I ninja nie mogą tak sobie pokonać kiełogrzmota, nie ponosząc strat. A obecność smoka skupienia w intrze jeszcze tylko to potwierdza, bo nie sądzę, żeby pojawił się tylko we flashbacku. Ja bym bardzo chciał tę bestię zobaczyć. To tyle na dziś. Napiszcie w komentarzu, jak według was zakończy się trzeci sezon. Do zobaczenia.